Hej, Beszti.
Hej, baco, beszti.
Muszę ci coś powiedzieć.
Ja tobie też.
To na 3, 2, 1. 3, 2,
3, 1. Mam nowa beszti lepsza od ciebie na rabekonie?
Aha, a chciałam jej powiedzieć, że mama mi kupiła 100K Robux. I jeszcze chciałam się z nią podzielić. Idę poszukać grupki.
ABC, kto chce na grupę?
ABC!
Dodam cię.
Hejka, co ty tu robisz?
O nie, to ten ohydny bacon, wywalcie ja.
Bądź cicho, bo ciebie wywalę.
Nie.
Wreszcie spokój.
Mogę dodać mojego kolegę?
Wszyscy powiedzieli ok.
Elo.
Skoro jest komplet, przedstawimy się i pokażmy twarze.
Wszyscy powiedzieli ok.
Ja zacznę. Jestem Laura i mam 16 lat. A tak wyglądam.
Wszyscy powiedzieli git.
Ja jestem Ania, mam 15 lat i to ja.
Teraz ja jestem Krystian. Mam 16 lat i to jestem ja.
Wszyscy powiedzieli ładny.
Teraz ja jestem Krzysiek, mam 17 lat i to ja.
Wszyscy powiedzieli mega ładny.
Okej, teraz ja też mam 16 lat. Mam na imię Nikola i tak wyglądam.
Wszyscy powiedzieli ładna.
Idę zmienić skina, bo mama mi kupiła Robux. Jestem.
Myśli, o Boże, ale ładny skin, spoko.
Piękny, a zostaniemy BFF?
Tak.
Spoko.
Ej, Laura, chodź, na piwi,
No okej.
bo mi się podobasz.
Ojmeg Timitis.
Będziemy razem?
Tak.
Chodź im powiedzieć.
Ke.
Jesteśmy razem.
Razem.
Gratulacje.
Ja również gratuluję.
Super.
Ej, mówimy, jaka jest ulu nasza gra na Roblox. I może w nia zagramy.
Wszyscy powiedzieli ok.
Okej, to teraz.
MMD.
Ta.
Jak fajnie, że my wszyscy najbardziej lubimy tę grę.
Rel.
Ej, Laura, może zrobimy matching do skin?
Krzysiek! Jestem z Krystianem. Opanuj się.
Ej, stary.
No okej.
To może zagramy w TMM2?
Wszyscy powiedzieli ok. W pierwszej rundzie.
Ej, Krzysiek, dlaczego tutaj ciągle za mną chodzisz?
Krzysiek, mówiłem ci coś jeszcze trochę, będziemy musieli cię wywalić.
Właśnie.
Krzysiek, nie przesadzaj. Przecież wiesz, że Laura jest dziewczyna Krystiana.
Wiem.
Ej, koniec rundy.
No.
W drugiej rundzie Krzysiek pocałował Laurę.
Ej, Laura, dlaczego mnie zabiłaś? Byłaś mordercą.
Trzeba było mnie nie całować.
Krzysiek, jak mogłeś?
Nie, po prostu nie jesteś dla niej odpowiedni.
I skończyliście?
Nie.
I widzicie, co narobiliście, chłopaki.
Ja po nia pójdę.
Nie, bo ja.
Stop! Krzysiek, Krystian jest chłopakiem. Laury to on niech po nia pójdzie, bo ty tylko kłopoty drobisz.
Prawda.
Okej?
Jesteśmy.
Krzysiek, przeproś Laurę i Krystiana.
Przepraszam.
Dzięki, Krzysiek.
Ej, Ania, bo mi się podobasz.
A ty mi nie, ponieważ chciałeś odebrać Laurę, a wiedziałeś, że Laura jest z Krystianem.
Nikola, zakochałem się, tobie.
Ja pierdzielę. Na początek. Ja potem Ania Kwa, teraz Nikola.
Krzysiek, po tym, co zrobiłeś, to moja odpowiedź nie.
Aha.
Może nie kłóćmy się i zagramy to razem w Rivals?
Tak to moja prawie ulugra.
Moja też.
Ja również mogę pograć z wami, ale mam tylko 35 level.
Speak A.
Ja mam 167 LV.
Wow, Dzi.
Laura!
Krystian, ja tylko pochwaliłam, że on ma duży LVL.
A okej, to gramy?
Wszyscy powiedzieli tak. Part 2. Jeśli wam się podobało, zostaw like i sub, żeby było więcej krok historii Roblox.